Nazywam się Piotr Cygan. Na co dzień prowadzę, właściwie raz w tygodniu prowadzę podcast Czas na Życie Marzeń. A to jest live, jak widać późną porą, bo jest gdzieś za 20 12. Na szczęście sobota, więc możliwe, że nie macie nic lepszego do roboty, tylko siedzicie. Może to jest coś, co Was zainteresuje, co będę miał do Was do powiedzenia dzisiaj, bo ponieważ w tym momencie nikt jeszcze nie obserwuje, to prawdopodobnie oglądasz to z odsłuchu. Jak oglądasz to z odsłuchu, to daj znać, czy to jest fajnie tak zaczynać taki live. Jestem w sumie po 2-3 godzinach jazdy samochodem. Nie jest to co prawda jakoś specjalnie dużo, ale przed chwilą przyjechałem z Warszawy i miałem przyjemność prowadzić kurs Access Bars. Jeżeli chcesz wiedzieć, co to jest Access Bars, możesz wejść na stronę raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy bars kropka p l albo na moją stronę piotrcygan.pl i tam sobie pooglądać i poczytać, czym jest Access Bars. Tak w dużym uproszczeniu jest to taka metoda, która polega na dotyku 32 punktów na głowie. I kiedy dotykasz tych punktów, uwalniasz nagromadzone myśli, emocje, punkty widzenia, wszystko to, co ci zalega w głowie i nie pozwala ci działać na 100%. Katarzyna, witaj serdecznie o tej porze. Już myślałem, że będę mówił sam do siebie. Fajnie, że ktoś jest. Tak się chciałem tylko przywitać, wpaść tutaj, bo nie wiem, czy mnie kojarzysz, czy oglądasz mój podcast Czas na Życie Marzeń. Jestem tutaj, bo <laughs> to jakieś 18 czy 19, tak po prostu będę wpadł. I jakże jest, pomimo, jakie to jest po prostu fantastyczne, że pomimo tego, że naciskasz transmituj, to po prostu zdajesz sobie w tym momencie sprawę, że jednak coś potrafi przyjść do głowy. Ja jestem codziennie po prostu zaskoczony tym, jak to przychodzi. A dzisiaj tak się złożyło, że jeszcze zanim kliknąłem, to wpadłem na pomysł takiego, jestem wielkim fanem Lesa Browna.
Co racja, to racja, Katarzyna. Cześć Krzysiek, cześć Kajetan. Widzę, że to jest chyba dobra pora do robienia live'ów takich, bo całkiem kilkanaście osób się zebrało. Nie wiem, czy znacie Lesa Browna. Dajcie znać, czy kojarzycie Lesa Browna, takiego czarnoskórego mówcę motywacyjnego. Gość naprawdę ma gadane, był a propos Katarzyny. Les Brown jest byłym pastorem. I on wywodzi się z takiej rodziny, która zresztą wychowywała go chyba matka zastępcza, ale zrobił niesamowitą karierę na świecie, nie jako pastor, ale jako mówca motywacyjny. On nie tyle zarabiał na życie, co pełnił właśnie funkcję pastora, ale pracował też w radiu. I on na często swoich mowach motywacyjnych powtarza takie słowa live full, die empty. I ja chciałem się z wami podzielić moją refleksją, co to oznacza, bo dzisiaj jestem, wybaczcie mi, jestem zmęczony i wyczerpany i drogą, i tym, bo dzisiaj prowadziłem szkolenie, a właściwie kurs Access Bars. Jak nie wiecie, czym jest Access Bars, to zapraszam na stronę raz23bars.pl. Tam znajdziecie szczegóły. No, w takim dużym uproszczeniu jest to technika, która poprzez dotyk 32 punktów na głowie przynosi taką ulgę w głowie. To, co nas trapi, dręczy, po prostu odchodzi, rozpływa się poprzez ten dotyk. I dzisiaj prowadziłem kurs w Warszawie. To był pierwszy kurs, który poprowadziłem w Warszawie. On był w zasadzie na zaproszenie. Cześć Kajetan. Nie, nie jestem księdzem, a wyglądam na księdza. Gadam o tym, że bardzo mnie inspiruje Les Brown, jego mowy motywacyjne. I on bardzo często podczas swoich mów motywacyjnych powtarza taką frazę: live full, die empty. I co to oznacza dla mnie? Ponieważ ja dzisiaj byłem na kursie, prowadziłem kurs w Warszawie i miałem fantastyczną grupę. Świetnie mi się współpracowało. Miałem w ogóle taką refleksję, że podczas tego kursu miałem wrażenie, w ogóle za każdym razem, jak jest nowa grupa, to jest niesłychane, jak wiele ludzi potrafią mieć punktów styku, takich wspólnych tematów związanych ze swoją ścieżką życiową.
Tutaj tak się okazało, że wszyscy uczestnicy, którzy byli na tym kursie, mają jakieś doświadczenia z hipnozą. Byli na jakimś kursie i prowadzą terapie hipnotyczne. I wierzę, wow, bo ja też mam coś z tym wspólnego, ponieważ no, jestem trenerem programowania neurolingwistycznego, który ma też jakby w swoim obszarze techniki wprowadzania w trans. Ale to nie jest jedyny punkt styku, który nas łączył, bo pojawiło się wiele takich wątków, którymi moglibyśmy się nawzajem wymieniać, ale to była jakaś taka dzisiaj wyjątkowa, wyjątkowa zbieżność tematów. Co więcej, no, ten kurs, który prowadziłem, był bardzo głęboki. Dotykaliśmy naprawdę różnych czułych punktów, ale jakby taką konkluzją, taką szybką tego live'a, tego tematu, o którym teraz mówię, jest to, że w myśl tego, co Les Brown, do czego Les Brown zaprasza nas tym powiedzeniem live full, die empty, czyli żyj w pełni i umieraj pusty. Ja co prawda nie zamierzam umierać, nie czuję się, jakbym umierał, wręcz czuję, jakbym rozkwitał, pomimo tego, że jestem zmęczony. To kiedy przychodzę na kurs, zaczynam prowadzić to szkolenie, mam wielki głód przekazywania wiedzy, dzielenia się tym, co wiem i prowadzenia uczestników tego kursu. Ale kiedy kończę, to mam takie uczucie, że dałem z siebie wszystko, że jestem pusty, ale ta pustka to nie jest coś takiego, że wiesz, ja nie mam nic w głowie, że czuję się wydrenowany, jakby ktoś odkręcił kurek i uszłoby ode mnie życie. Ale mam takie poczucie, że dałem z siebie wszystko i jestem znowu gotowy się napełnić. I to do mnie dzisiaj tak bardzo przemówiło, że to jest fantastyczna misja w ogóle, prowadzenie dla kogoś szkoleń i bycie facylitatorem, bo ja co prawda też jestem z moich kursów, szkoleń, również i trenerem, coachem, ale jakby łączę to wszystko razem w roli facylitatora, czyli takiej osoby, która tyle jest trenerem, co też i coachem dla swoich uczestników. To jest jakby takie prowadzenie kogoś pewną drogą, ułatwianiem mu podążania tą drogą, którą obrał, biorąc udział w takim kursie. Katarzyna Fetków pisze: bądź dobrym rozmówcą, ale też słuchaczem. Życie trzymaj w swoich rękach, a rozumem kieruj. Kajetan, jesteś nauczycielem? No w zasadzie to można powiedzieć, że tak. Trener, coach, facylitator jest pewnego rodzaju nauczycielem, osobą, która przekazuje jakąś wiedzę. Natomiast facylitator, coach to są takie osoby, które, tak jak tutaj zaznaczyła Katarzyna, wymaga od tego rodzaju nauczyciela bycia też dobrym słuchaczem, bo co z tego, że ty przekazujesz wiedzę, jeżeli nie słuchasz kogoś, to nie podążasz tak naprawdę za nim, tylko podążasz za swoimi myślami. A rolą facylitatora, osoby, która prowadzi takie szkolenia jak ja, zobaczcie sobie 123bars.pl, jest też podążanie za taką indywidualną ścieżką rozwojową uczestnika. Bo tak jak mówiłem, na kursie pojawia się dużo różnych tematów i każdy przychodzi ze swoim własnym bagażem doświadczeń, każdy przychodzi ze swoim własnym bagażem do rozwojowym, do przejścia, do przepracowania. I rolą facylitatora jest wyłapanie tego i takie pokierowanie procesem, żeby na koniec ten uczestnik wyszedł ze światełkiem jakimś i kierunkiem, rozwiązaniem, może nie zawsze rozwiązaniem, ale kierunkiem, w którym mógłby dalej podążać. To jest wyłapanie tych wszystkich niuansów w rozmowie, z których potem wynika to, z czym ta osoba dalej będzie w swoim życiu pracowała. Katarzyna pisze, przez słuchanie nabywamy też mądrość. Zgadzam się z tym powiedzeniem, bo jeżeli jesteśmy jednokierunkowi i tylko mówimy, a nie słuchamy, to jakby zamykamy się na tą dwustronną relację, jaką jest słuchanie. Praca coacha polega przede wszystkim na słuchaniu tego, co ma do powiedzenia klient.
Kto z kim przestaje, takim się staje. Jeżeli nie jest świadomy tej relacji i w sposób ślepy przestaje z tą drugą osobą, to tak, zgadzam się, to jak najbardziej. Natomiast jeżeli sobie uświadomisz to, z kim przestajesz, to nie zawsze takim się staniesz, Katarzyno. Kto z mądrym przestaje, nabywa mądrości. Też nie mogę się z tym do końca zgodzić, bo jeżeli tym przestawaniu z mądrym nie ma refleksji i odniesienia do siebie samego, to też to nie działa w taki sposób. Przepraszam, że tak piszę, ale chciałam napisać to coś z serca. Bardzo doceniam to, że piszesz coś z serca. To są bardzo mądre słowa i doceniam, że tak piszesz. MK. Mądrzy ludzie uczą się na błędach innych. Cała reszta mierzwy popełnia błędy we własnym życiu. Mądrzy ludzie uczą się na błędach innych. Mądrzy ludzie obserwują z siebie przede wszystkim i wyciągają wnioski swoich własnych błędów. I też pomagają, myślę, innym rozumieć ich błędy, jeżeli oni sami nie rozumieją swoich błędów. Zachęcam do czytania Biblii. Jest wiele mądrych książek, jest wiele mądrych, które warto czytać, z którymi warto się zapoznawać. Biblia jest zdecydowanie jednym z tych publikacji, jeżeli tak można powiedzieć, z którą warto się zapoznać. Jest w niej na pewno wiele mądrości, ale pytanie, czy to jest mądrość pierwotna, czy jest to interpretacja jakiejś głębszej myśli, bo być może było coś więcej kiedyś niż Biblia, bo nie wiem, czy masz na myśli Nowy Testament, czy Stary Testament. No ale tu nie będziemy teraz rozmawiać o Biblii. Natomiast bardzo interesujące jest to, co piszesz. Człowiek mądry uczy się codziennie, a głupi mówi, że wie wszystko. To jest najgorsze.
Cóż, trudno się nie zgodzić. Robert Freytag. Człowiek rodzi się głupi i umiera głupi. A w jakim sensie umiera głupi, bo nie wiem, co masz na myśli konkretnie. I dlaczego uważasz, że rodzi się głupi? Ja uważam, że w ogóle my rodzimy się z jakąś uniwersalną mądrością. Taką mądrością, że powiedziałbym, jakby idąc tym torem rozumowania, powiedziałbym, że nawet jeżeli nie słuchamy tej wewnętrznej mądrości, to my w swoim życiu raczej głupiejemy. Co wy na to? Nieprawda. Jeszcze raz powtórzę, że my, ludzie, rodzimy się z pierwotną mądrością, którą mamy po prostu w sobie od urodzenia. Mówimy językiem energii, a potem zaczynamy uczyć się wspólnego języka, uczymy się pewnych wspólnych przekonań, które mamy w społeczeństwie, w tej rzeczywistości. I ja mam wrażenie, że uczymy się głupoty, że to nie jest tak, że my się rodzimy głupi. Każdy z nas niesie w sobie pewne światło, pewną mądrość, z którą przychodzimy na tą planetę, a potem jesteśmy zmuszani do tego, żeby żyć wśród ludzi, którzy nam mówią, jak mamy żyć, a nie, że mamy słuchać swojego własnego serca. Ja uważam, że bylibyśmy jako ludzie w zupełnie innym miejscu, gdybyśmy słuchali swojego własnego serca. Jan Paweł II powiedział: wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali. Powiem ci, Kasiu, że ja bardzo cenię Jana Pawła II i ja należę do tego pokolenia, które no jeszcze no już było w miarę dorosłym, kiedy Jan Paweł II żył. I on miał taką niesłychaną głębię, taką dobroć w oczach i kiedy się go słuchało, to każde jego przemówienie, każde jego kazanie, pomimo tego, że ja nie jestem jakimś wielkim, zagorzałym wyznawcą żadnej religii, to jakby cenię Jana Pawła jako osobę głęboko która miała przekaz dla ludzkości, dla ludzi. I takich ludzi nam brakuje dzisiaj zwłaszcza. Mam wrażenie, że nie doszłoby do tych wszystkich strasznych wojen ostatnich lat, gdyby na przykład Jan Paweł II jeszcze żył i albo jego lata świetności, jego lata największej energii przypadałyby właśnie na ten czas wojny w Ukrainie i gdzieś tam w Palestynie. No przecież tak jakby tutaj wchodząc już w ogóle w off-topic, to kurczę, dla mnie to jest niepojęte, że Izrael, Palestyna, te rejony przecież, które są mekką dla chrześcijan, tam się toczą największe, najbardziej brutalne wojny i walki. Tak, ja myślę, że Jan Paweł II jest autorytetem dla wielu. I gdyby dzisiaj żył i prowadziłby kazania, to myślę, że mocno, mocno, mocno przemawiałby w stronę taką, żeby jak najwięcej tego pokoju pobudzić, obudzić wśród ludzi, w myśleniu, w sercach i starałby się zapobiec i nie tyle zapobiec, co może starać się dążyć do tego, żeby ten konflikt w Ukrainie jak najszybciej. A propos, to cytat z Biblii: człowiek rodzi się głupim, umiera głupim. Wiesz, Robert, może to jest z Biblii, ja nie wiem, nie mam pojęcia. Natomiast ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że rodzimy się mądrzy, ale w ciągu życia głupiejemy i niektórzy z nas odnajdują tą swoją mądrość wewnętrzną. Swoją drogą wejdźcie, zapraszam do subskrypcji tego podcastu, bo to jest, ja robię takie live'y teraz. Jesteście na jednym z tych live'ów. To jest taki element wyzwania mojego 30-dniowego, że po prostu sobie wpadam na live'a i nagrywam coś, tak po prostu od czapy i gadam do Was, ale tak w ogóle to nagrywam raz w tygodniu odcinki podcastu regularne. Ostatnio trochę odszedłem od mojej reguły i w zeszłym tygodniu prowadziłem wywiad z Marcinem Kokoszką w Chorwacji. Możecie sobie obejrzeć ten bardzo ciekawy wywiad, jak się żyje w Chorwacji. Ale jest masa, cała masa, ponad 80 odcinków regularnych, nagrywanych co tydzień.
W najbliższym tygodniu będzie druga część tego wywiadu z Marcinem, bo musiałem podzielić ponad 40 minut, ponad 2 godziny nagrywania wywiadu. Musiałem to podzielić na dwie części. I jeszcze w piątek będzie jeszcze jedna kolejna nowość. Będzie kolejny gość w tym podcaście. To będzie niespodzianka. Bardzo ciekawy, interesujący gość. Będziemy rozmawiać między innymi o świadomości, czym jest świadomość, ale to w piątek, więc subskrybujcie koniecznie ten kanał, ten podcast. No i w zasadzie to jeszcze chciałem podsumować tak ten live, bo zacząłem go z tematem Live Full, Die Empty, czyli żyj w pełni, umieraj pusty. I ja tak jak mówię, że prowadziłem dzisiaj kurs, szkolenie. Czuję się naprawdę spełniony dzisiaj. Dowiozłem dużą wartość moim uczestnikom. I Was też zapraszam na ten kurs. Jak macie ochotę, zapraszam w najbliższym, przyszłym tygodniu w sobotę. Raz, dwa, trzy bars.pl. Wejdźcie, pooglądajcie, może zapiszecie się do mnie na ten kurs, a jak nie, no to zapraszam do Warszawy. Tylko też popatrzcie, szukajcie terminów, bo jeszcze nie mam ustalonych. Robert, jesteśmy mądrzy, a prowadzimy wojny, więcej wydajemy na uzbrojenie niż dla biednych. Niszczymy ziemię nieodwracalnie w tak szybkim tempie. Tak, nie da się ukryć, że prowadzimy wojny, więcej wydajemy na uzbrojenie niż dla biednych. Takie teraz chyba czasy przyszły, że jest konieczne, żeby wydać więcej teraz na uzbrojenie, bo zwyczajnie jak prowadzi się takie jest stan, który można nazwać jakby zagrożeniem, to głupim, jakby <laughs> nawiązując do tego tematu, bo rozmawiamy o tym trochę, że kto jest głupi, kto jest mądry, byłoby głupio jakby widząc, że jest jakieś zagrożenie wokół nas, wierzyć, że jakaś opatrzność nad nami czuwa. Myślę, że mądrym jest właśnie teraz wydać więcej na uzbrojenie, żeby potem móc Spać spokojnie. Natomiast przeciwny jestem temu, żeby wydawać na uzbrojenie, żeby kogoś atakować. No to to jest głupota. To tak, w tą stronę tak. Więc taką małą refleksją. Fajnie, że jest was tak wielu. Subskrybujcie ten podcast. Naciśnijcie subskrybuj, jeżeli chcecie więcej takich live'ów z mojej strony. Dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia. Jutro postaram się być trochę wcześniej, między 17 a 20, więc wypatrujcie moich live'ów. Na razie, hej.